Witam was serdecznie dzisiaj i dzisiaj właśnie pojedziemy wszyscy za jednym. Znajdujemy się na torze przy ulicy Hajera, czyli przy Świętego Maksymiliana. Jedziemy dzisiaj po swoje, będziemy walczyć do upadłego i pokażemy wam, jak z najlepiej strony dzisiaj pojechać te zawody i chcemy dzisiaj znaleźć się na pierwszym, na fotelu lidera i chcemy pokazać wam, jak smakuje dzisiaj zwycięstwo. E, dzisiaj walczymy, ja jadę specjalnie dzisiaj dla mojego braciszka Michałka. Wiem, trzymasz kciuki za mnie. E, no sorki, że mnie nie było w poniedziałek, bo się źle się czułem. Ale dzisiaj się dobrze czuję, dzisiaj pojedę na ciebie te zawody, bo chcę e, pokazać wam i jak mi zależy na moim braciszku i też zależy na klubie i, i dzisiaj będę walczył o dobry dorobek, ale panie Tomku, te jadę dla pana dzisiaj te zawody, bo pan zawsze marudzi, że źle pojechałem zawody, ale niestety dzisiaj jadę fajny mecz po trójki, po czwór, po dwójki i walczymy do końca. Ale przede wszystkim chciałem powiedzieć, że e, dzisiaj będziemy walczyć o wszystko, być albo nie być, e, wygraną albo przegraną. Ale zależy to od wszystkich, e, czy wygramy, czy przegramy. Zależy od toru. Ale liczę, że pokażemy wam, jak z najlepiej strony pojechać, zadziwić wszystkich kibiców dzisiaj przyszli nas podziwiać. I też e, serdecznie witam kibiców z gości Częstochowy dzisiaj. <clears throat> Częstochowa jest pod nami, ale liczymy dzisiaj na was, czyli na was głośny doping. Ino R O W, trzymcie mocno kciuki za rybnicką kuźnię, bo dzisiaj kuźnia walczy dla was. Trzymcie kciuki, bo dzisiaj jedziemy, re, e, jak to powiedzieć wam, trzecią kolejkę e, e, P G Ekstraligi, czyli Speedrowera w Rybniku. Serdecznie zapraszam. Trzymcie kciuki za kapitana, czyli za mnie i za mojego braciszka, żeby wrócił do składu e, na treningi. Obiecuję, braciszku, że przyjadę do ciebie, uściskam ciebie. E, po prostu jesteśmy braćmi prawdziwymi, całego serca cię lubię. E, nie powiem, że na k. E, więc pozdrawiam twoją rodzinę. Trzymcie się mocno i widzimy się po zawodach.